Samochody przyszłości kojarzą się z kosmicznym designem, elektrycznym napędem i technologiami rodem z filmów science fiction. Ale wiele z tych wizji już stało się rzeczywistością. Dzisiaj pokażę Ci pięć aut, które wyglądają jak przybysze z jutra, a już teraz można je spotkać na ulicach. Jeśli podobają Wam się filmy z serii pięć aut, które, tutaj macie odnośnik do playlisty. Lecimy z pierwszym autem? Gotowi? No to zaczynamy. Dzisiejszy film rozpoczniemy od samochodu, który wygląda, jakby wyprzedzał swoją epokę przynajmniej o dekadę albo dwie. Tesla Model X. Kiedy zadebiutowała w dwa tysiące piętnastym roku, od razu przyciągnęła uwagę swoim kosmicznym designem i rozwiązaniami, których wcześniej nie widzieliśmy w żadnym seryjnym suwie. Najbardziej charakterystycznym elementem są drzwi typu Falcon Wing, unoszone do góry niczym skrzydła. To nie tylko efektowny gadżet, ale też praktyczne rozwiązanie, które ułatwia wsiadanie w ciasnych przestrzeniach. Już sam ten detal sprawia, że Model X wygląda, jakby był pojazdem z przyszłości. Pod względem osiągów Tesla również zaskakuje. W wersji Plaid przyspiesza do setki w około dwie przecinek sześć sekundy. To wartości typowe dla supersamochodów, a nawet lepsze, a mówimy przecież o dużym rodzinnym suwie. Do tego zasięg ponad pięćset kilometrów i możliwość szybkiego ładowania. To wszystko sprawia, że Model X jest praktyczny do jazdy na co dzień. Wnętrze to kolejny krok w stronę przyszłości. Ogromny ekran dotykowy, minimalistyczny design, brak tradycyjnych przycisków, wszystko sterowane cyfrowo z możliwością aktualizacji oprogramowania przez internet. Auto potrafi samo parkować, zmieniać pasy i korzystać z funkcji autopilota, które krok po kroku przybliżają nas do jazdy autonomicznej. Tesla Model X to dowód, że przyszłość motoryzacji dzieje się teraz. Łączy futurystyczny wygląd, innowacyjne technologie i osiągi, które jeszcze kilka lat temu wydawały się niemożliwe w suwie. To samochód, który każdy chciałby zobaczyć w swoim garażu, bo wygląda jak wizja jutra, a już dziś jeździ po naszych drogach. Drugim autem jest samochód, który wygląda, jakby wyjechał prosto z futurystycznego konceptu, a jednocześnie nawiązuje do klasyki. Hyundai Ioniq pięć. Jego sylwetka inspirowana jest pierwszym modelem Hyundai'a, Pony, ale przefiltrowana przez nowoczesną estetykę retrofuturystyczną. Kanciaste linie, ostre krawędzie i charakterystyczne pikselowe światła L E D.
To wszystko sprawia, że Ioniq pięć wygląda jak wizja jutra, która już dziś stoi w salonach. Pod względem technologii Ioniq pięć to prawdziwy przełom. Zbudowany na platformie E G M P oferuje ultraszybkie ładowanie. Dzięki architekturze osiemset woltów można uzupełnić baterię od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w mniej niż dwadzieścia minut. To rozwiązanie, które jeszcze kilka lat temu wydawało się nierealne w seryjnych autach. Wnętrze to przestrzeń przyszłości. Minimalistyczne, modułowe, z przesuwanymi fotelami i konsolą, którą można dostosować do potrzeb. Ogromne ekrany zastępują tradycyjne zegary i przyciski, a materiały wykończeniowe często pochodzą z recyklingu, podkreślając ekologiczny charakter auta. Ioniq pięć to także praktyczność. Zasięg ponad czterysta pięćdziesiąt kilometrów, możliwość zasilania urządzeń zewnętrznych dzięki funkcji V dwa L, a nawet opcja ładowania innych samochodów elektrycznych. To pokazuje, że przyszłość motoryzacji to nie tylko jazda, ale też integracja auta z naszym codziennym życiem. Hyundai Ioniq pięć udowadnia, że samochód przyszłości nie musi być abstrakcyjnym konceptem. Może być realnym, dostępnym autem, które łączy styl, technologię i funkcjonalność. Dlatego każdy, kto go zobaczy, ma wrażenie, że patrzy na wizję jutra, choć ta wizja już dziś jeździ po naszych drogach. Miejsce trzecie zajmuje samochód, który w chwili premiery wyglądał, jakby wyjechał prosto z filmu science fiction. B M W i osiem. Kiedy pojawił się w dwa tysiące czternastym roku, od razu stał się symbolem przyszłości. Futurystyczne linie, niskie nadwozie i drzwi unoszone do góry sprawiały, że wyglądał jak koncept, a nie jak seryjny model. Pod maską krył się hybrydowy napęd. Półtora litrowy silnik benzynowy, wspierany przez jednostkę elektryczną. Łącznie dawało to ponad trzysta sześćdziesiąt koni i przyspieszenie do setki w około cztery przecinek cztery sekundy. Ale najważniejsze było to, że i osiem pokazał światu, iż sportowe auto może być jednocześnie ekologiczne. Dzięki trybowi elektrycznemu można było poruszać się bezemisyjnie, a hybryda zapewniała prześwietne osiągi. Wnętrze również wyglądało jak wizja jutra. Futurystyczna deska rozdzielcza, cyfrowe zegary i materiały podkreślające nowoczesny charakter auta. B M W i osiem było czymś więcej niż samochodem, było manifestem, że przyszłość motoryzacji to połączenie emocji i innowacji. Choć produkcja zakończyła się w dwa tysiące dwudziestym roku, i ósemka pozostaje ikoną. To auto, które udowodniło, że wizje przyszłości mogą stać się rzeczywistością.
I że sportowe samochody mogą iść w stronę zrównoważonej technologii. B M W i osiem to hybrydowy supersamochód, który każdy chciałby mieć w garażu, bo wygląda jak przybysz z jutra, a już dziś zapisał się w historii motoryzacji. Numerek cztery to samochód, który redefiniuje pojęcie luksusowej limuzyny. Mercedes E Q S. Kiedy pojawił się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, od razu stał się symbolem tego, jak wygląda przyszłość motoryzacji w segmencie premium. To nie jest po prostu elektryczny Mercedes, to futurystyczny statek kosmiczny na kołach. Największe wrażenie robi wnętrze. Hyperscreen, gigantyczny ekran rozciągający się przez całą deskę rozdzielczą, zastępując tradycyjne zegary i przyciski. Kierowca, pasażer z przodu i nawet osoby na tylnej kanapie mają dostęp do cyfrowych funkcji, które sprawiają, że podróż przypomina interakcję z nowoczesnym komputerem. Pod względem osiągów E Q S również imponuje. Zasięg ponad siedemset kilometrów sprawia, że jest jednym z najwydajniejszych elektryków na rynku. Do tego szybkie ładowanie, które pozwala w krótkim czasie uzupełnić energię, czyni go praktycznym nawet w długich trasach. Mercedes zadbał też o komfort. Pneumatyczne zawieszenie, wyciszenie kabiny i luksusowe materiały sprawiają, że jazda E Q S to doświadczenie na najwyższym poziomie, a systemy wspomagania kierowcy, jak adaptacyjny autopilot czy asystent zmiany pasa, pokazują, że przyszłość motoryzacji to coraz większa automatyzacja. E Q S to nie tylko samochód. To manifest nowej ery luksusu. Pokazuje, że przyszłość premium to elektryczność, cyfryzacja i innowacje, które zmieniają sposób, w jaki postrzegamy podróż. Dlatego każdy chciałby mieć E Q S a u siebie na placu, bo to limuzyna, która wygląda jak wizja jutra, a już dziś możemy ją kupić w salonie. Dzisiejszą listę zamyka samochód, który udowadnia, że przyszłość motoryzacji nie kończy się na sportowych autach czy luksusowych limuzynach. Rivian R jeden T to pierwszy seryjny elektryczny pick-up, który wygląda, jakby przyjechał prosto z przyszłości, a jednocześnie jest w pełni funkcjonalny i gotowy na codzienne wyzwania. Design R jeden T jest minimalistyczny, ale jednocześnie futurystyczny. Charakterystyczne światła w formie świetlnego pasa, proste linie i proporcje, które nadają mu nowoczesny charakter. To auto, które od razu wyróżnia się na drodze i wygląda jak koncept przeniesiony do rzeczywistości. Pod względem technologii Rivian nie ma sobie równych. Cztery silniki elektryczne, po jednym na każde koło, zapewniają ponad osiemset koni i moment obrotowy pozwalający na błyskawiczne przyspieszenie oraz niesamowite możliwości terenowe. Pick-up potrafi pokonywać trudne szlaki, brodzić w wodzie i wspinać się na strome zbocza, a jednocześnie oferuje zasięg ponad pięćset kilometrów.
R jeden T zachwyca też innowacyjnymi rozwiązaniami. Ma dodatkowe schowki, w tym gear tunnel, przestrzeń między kabiną a skrzynią ładunkową, którą można wykorzystać na sprzęt sportowy czy turystyczny. Rivian oferuje nawet opcjonalną wysuwaną kuchnię polową, która czyni z tego auta idealnego towarzysza wypraw. Wnętrze jest nowoczesne i cyfrowe. Duże ekrany, ekologiczne materiały i minimalistyczny układ. To przestrzeń, która łączy funkcjonalność z futurystycznym stylem. Rivian R jeden T to dowód, że przyszłość motoryzacji to nie tylko szybkie elektryki czy luksusowe limuzyny, ale także auta użytkowe, które potrafią być innowacyjne, ekologiczne i jednocześnie niesamowicie praktyczne. To pick-up, który każdy chciałby mieć w swoim garażu, bo wygląda jak wizja jutra, a już dziś zmienia rynek. No i dotarliśmy do końca. Tesla Model X, Hyundai Ioniq pięć, B M W i osiem, Mercedes E Q S i Rivian R jeden T. Pięć samochodów, które wyglądają jak wizje jutra, a już dziś można je spotkać na ulicach. Każdy z nich pokazuje inny kierunek rozwoju. Od futurystycznych drzwi osiągów Tesli, przez retrofuturystyczny styl Hyundai'a, hybrydową rewolucję B M W, cyfrowy luksus Mercedesa, aż po innowacyjnego pick-upa Riviana. Razem tworzą obraz przyszłości, która dzieje się tu i teraz. To dowód, że motoryzacja nie stoi w miejscu. Zmienia się, ewoluuje i zaskakuje nas rozwiązaniami, które jeszcze niedawno wydawały się nierealne. Jeśli Ci się podobało, to zostaw suba, łapkę w górę i sprawdź pozostałe filmy z serii pięciu aut, które i nie tylko. Jeśli chcecie wesprzeć rozwój kanału, to w opisie znajdziecie szczegóły. Dzięki, że dotrwaliście do końca. I do następnego. Hej!